Hej, hej, hej! Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Grand Theft Auto San Andreas. E, w dzisiejszym odcinku e, rozpoczniemy misję u naszego brata, u Sweeta. E, jest to najprawdopodobniej ostatnia misja w tym mieście, jednakże zanim tam pojedziemy, e, to musimy sobie kupić broń, bo, bo jak wiecie, w poprzedniej misji, w poprzednim odcinku zginąłem głupio, bo, bo zaatakowałem tam balasów w ogóle, lololololo. Więc... Mm, Więc pojedziemy teraz sobie kupić broń, yy, ponieważ uzbierałem yy, kasę. Yy, jeżeli nie, nie wiecie, yy, bo mam osiemdziesiąt osiem tysięcy, yy, jeżeli mam być z wami szczery, to yy, tą, yy, całą tą kasę sobie yy, wziąłem, yy, zarobiłem jeżdżąc tymi, no, yy, strażą pożarną. Naprawdę chyba najopłacalniejsza praca, chyba jeszcze tam czołgiem się opłaca jeździć, ale no czołg, czołgu jakby, tak jakby nie ma tutaj, nie mam tutaj pod do, w dostępie, więc muszę, zadowoliłem się tym i było fajnie. Także osiemdziesiąt osiem tysięcy, miałem dobić do stu tysięcy, ale mi się już nie chciało, to było takie nudne. Um, dobra. Najpierw sobie skoczymy tam za... Dobra, najpierw sobie kupimy tą broń, chociaż... No dobra. Jeszcze dealer jakiś chce. No. Dobra, wlazłem. Pozwolili mi wejść. E, no siema, no siema, witam cię bardzo serdecznie. <laughs> E, pistolet dziewięć milimetrów. E, chyba z tłumikiem mi się za bardzo nie przyda.
Have fun.
E, no a tego sobie kupię tyle, to łatwo zdobyć, to wszędzie jest.
Best darn mercenary you got.
Mm. Małe P M, nie, my sobie kupimy normalnego P M a, strzelby. Eee, obrzym czy strzelba ta normalna. Wiecie co, weźmy obrzyma, bo z nim tu można biegać sprintem i takie tam pierdoły.
Choice of professional.
Strasznie drogi, strasznie drogi, ale
I didn't sell you this, right?
myślę, że się opłaca. No zobaczymy. Tyle mi myślę, że starczy. No i zaraz cała kasa się pójdzie dupić, jeszcze znając życie zginę. E, granaty, czemu nie? Weźmy
You kick some ass.
dziesięć, dobra. Um, aż mi przykro, jak tak zlatuje ta kasa, no ale dobra. Kamizelka oczywiście, bo, bo bez niej to by się nie obeszło.
Wise choice, sir. Wise choice.
Okej. Okay. I jeszcze sobie kupmy mm, P M A. E, no i to jest, to jest broń, której będę najprawdopodobniej najczęściej używał, więc kupię jej jak najwięcej tylko mogę.
Take it, hold it. Perfect joint. Simple. Works well in A crowded area. If the cops ask, you didn't get it here, okay?
Dobra. Mm. Chyba dobijemy do tysiąca może i będzie git. Żebym tylko nie zginął w jakiś głupi sposób.
Not to mention where you got that, okay?
Tego bym naprawdę bardzo nie chciał, ale dobra. E, nawet sobie sprzedawcę darujemy. Nie chcę tutaj bezsensownie też tracić życia. W ogóle zauważyliście, że C J chyba tak trochę schudł. Będę musiał zajrzeć do, na siłownię.
Hey, Carl, it's me, Denise.
Denis, Denis, Denis. A, dzwoni do niego dziewczyna.
Yeah, for sure, baby. I'ma come through and pick you up.
E, tak, podskoczę do ciebie, ale później. Pff. Szczerze mówiąc, to nigdy tą pierwszą, mm, pierwszą dziewczyną z G T A się nie interesowałem. Zawsze o niej zapominałem w jakiś tam sposób. Ale następnymi tam na przykład w Las Venturas się już interesowałem, bo, bo miały ciekawsze tam na przykład, o, to chcę, żeby się jeździło, tam tu za szybko, tu za wolno. No jakby mnie wyrzucił, byłoby ciepło. Jeszcze policja. Jest, jest komplet, jest fajnie. Tak zwany max zestaw. Um, do domu. Przecież sobie tylko na słuchawkach, żeby nie było echa. No i dobra. Także ona tutaj, a, żeby za szybko, a, ta, a tam to się i potańczyło się, się i było fajnie ci się i było fajnie. Więc y, o wiele lepsze były tam misje. W ogóle policja... No... A jeszcze muszę wybronić. A wiecie, jak ja bronię dzielnie. Dobra, tutaj sobie... Nie, ucieknij C J, C J, C J! Jest! Dobra. Tutaj przykampimy. No chodźcie tutaj, gdzie jesteście, dziewczyny? W ogóle słyszeliście o tym, o tej historii, że jakiś typek pozwał w ogóle Rockstara, bo że, że to była historia C J, a że on był, no, że historia, w ogóle fabuła G T A była oparta na jego życiu. To był, był taki motyw, pamiętam. Dobra, chyba już nie będzie żadnej innej... E... Gdzieś to słyszałem, nie pamiętam gdzie właśnie. Hmm. Jak sobie przypomnę, to wam powiem. Ale jedziemy do Sweeta, bo o to chodzi w tym odcinku. Coś tam zawsze wypada, ale już, już chyba... Och, C J, kondycja, kondycja. Carl Johnson, kondycja. Johnson! Powiedziałem to tak, w stylu tak Michael Jordan. Tu jeszcze zbierzmy. Albo nie, to niech się trochę zbiera jeszcze. A my idziemy mm, jednocześnie. Jednoczenie rodzin. O Boże, jednocześnie.
Damn, that bitch is
Bad. Oh, yeah.
What's up, y'all?
What's up, player?
What's up, C J? Turn that T V off right quick. Listen up, fellas.
Słuchaj ta chłopaki.
Like we were saying, no more bakes in the streets.
Finally.
People family one because the ball's been pumping our
Jeszcze tak nawiążę póki, bo że, żebym nie zapomniał, oni niech sobie gadają.
while we argue amongst ourselves.
Ehm,
So all the family sets Jefferson Motel.
chodzi o to, że
I say it's time we went down there and made it official.
mm, była taka też historia, znaczy nie wiem, to chyba jest, ja, ja muszę to sprawdzić, e, bo później jest misja, że
Keep that shit off our streets. I'm a representative on this. That's right.
It's all good.
a tam K, tam John, ten C J ma, tam jest
Let's roll, homie.
Let's do this.
y, tak,
Yeah, let's go, man.
e, uprawia seks ze swoją dziewczyną i e, normalnie to jest tam, wiecie, kamera tam z zewnątrz i tak dalej, a podobno jest zakodowane gdzieś w grze, gdzie można tam mm, tak jakby być w środku domu i to nie jest żaden mod, tylko to jest podobno w grze. No dobra, odwiedź brygadę na spotkanie do motelu. W ogóle gdzie jest ten motel? Może najpierw... A, tu jest, dobra. A, ślepy jestem. Kurczę, ja to już bym chciał naprawdę wyjechać z tego Los Santos, bo tyle odcinków ja jeszcze jestem Los
Hey, C J, you gonna crash the car again?
Fuck you, Ryder.
Santos, ale dobra, ale to jest jednak misja, misja po misji.
C J break. Practically turned the Grove round by himself.
Mm, więc, więc nie ma co tutaj płakać.
And I was just telling a joke on the little nigga.
Everything you do is a joke, Ryder.
Mm, bardzo bym chciał właśnie jakieś shader, jakieś shadery sobie zainstalować, coś w stylu, co jest na serwerze, tam na serwerach tam niektórych są shadery.
Remember, we're reuniting the family, so no bullshit. Stay cool.
You know me, sweet.
To, to też bym chciał właśnie coś, coś zobaczyć takiego w normalnej grze.
Cool as a Shaolin.
Especially you, Ryder.
Bo ta grafika owszem jest urocza, ale no jednak fajnie
Resent your implication and shit.
Sweet just said your name killer, mate.
byłoby gra, pograć sobie na, na nieco lepszej. Siema.
Okay, it's strictly one rep per set. You guys gonna have to wait here.
We'll be there just in case, bruh.
Thanks, homie, but I'm down with these boys.
I don't like this, man. Look at all them other family hoods. They used to be Grove Streets.
Relax. We straight, they straight. How about you, Smoke?
Hey, I'm feeling a little exposed, but I'm good.
Helikopter w ogóle.
Oh, shit!
Oh shit.
All units, rock and roll.
Wszystkie jednostki wchodzimy do akcji.
Man, what you doing?
Go, get back here, man.
Stary, co ty robisz?
We out of here, baby.
I ain't leaving my brother. I ain't no buster.
Man, it's every motherfucker for himself.
Ja tyle kupiłem do olbrzyma, oni mi dali teraz tą strzelbę. Kogo ja mam strzelać? W nich? Nie chcę tym! A, jeszcze w policję napieprzam w ogóle. Nie patrzę. Hm. Strzelamy, strzelamy. Muszę wbić chyba do środka.
Dobra.
Where the O G's at? I gotta get my brother sweet.
Siema.
They were meeting in the back of the motel somewhere.
Lol, to było dziwne i zbugowane. Siemanko. Dobra.
Go, go, go!
Co go, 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 gin! Nie, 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 nie. Szybko, szybko, szybko przykamp, dobra.
Oh, baby, you're hurt.
Aha. Nie no, spoko. Wszystko. Aha! Fajne! <laughs> Zarobiste! Dobra, nie pamiętam tego motywu, a jest bardzo fajne, naprawdę. Iście strik R P G owy. No ale... Oni się tu napieprzają.
Cops coming in from behind.
A co w ogóle stoi? O, niedługo wbije level do S M G. O, nie, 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 nie. Ja tam, tam... Macie granata, chłopaki! Jep, jeszcze bym sam siebie zabił tym granatem. A mogę się do niej wrócić jeszcze? Gdzie ona jest? Może mogę się wrócić. Jeżeli bym się mógł wrócić, byłoby... O, super. Ona jeszcze żyje? W którym ona była? Budynku. Kurczę. Chyba, chyba już nie. Hmm. No to kiepsko. Myślałem, że to jest taki mój punkt kontrolny. Dobra, trudno, dobra, idziemy. Kurczę, chyba to przegram. Hmm.
Get into position.
W ogóle wbiegłem tutaj do nich. Wbiłem level na ten, na tą broń, ale ten, to użycie granata było nieprzemyślane. Dobra. Kolejni. Nazbieram sobie amunicji.
Give me that money.
Pieniążki. A nie ma tu może apteczki. Dobra.
Give me them chips.
Tutaj wyskoczy ktoś, to będzie lipa.
Get some suppressing fire in there!
Dobra, czy czysto? Nie ma tu jakiejś dziewczyny? Przydałaby się. Jest! No, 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 no. Dawaj, dawaj, dawaj.
That's right. Just some more.
No. No. E.
You see?
O, jest!
Have some sugar.
Właśnie. O to chodziło. Dzięki. Idziemy dalej. Bua!
Oh! What
You say to me?
Ile ich tu jest? Dobra, kolejny. O, tam są. Fajny motyw z tą dziewczyną. Bo byłaby pewnie już po mnie.
Unit down, repeat, unit down. Give me some fucking covering fire.
W ogóle co on robi? W ogóle jakiś parkour. What the fuck, jak spadł. <laughs> A tu nie ma może jakiejś pani uroczej? Może by mi dała kamizelkę? Giń! Woohoo! Czysto.
We're smoking right.
<laughs> Jeszcze bym zabił go.
Fuck it, let's get out of here.
No nie gadaj. No nie gadaj.
It's all over us. Hit it!
Co mam zrobić?
C J, jump on that helicopter.
Co mam zrobić?
C J, that chopper's all over us. Hit it!
Kurde, no. No fucking way. Kolejny jest, dobra. Podążaj za Sweetem. Dobra, kurde, ja tu zaraz zginę, ale podążaj za Sweetem.
Come on, C J, let's go. Push me.
Szybciej, C J, jazda. On powinien za mną podążać. Ja tutaj rozwiązałem całą misję.
Back off. Oh, shit, what now?
It's Smoking Ryder.
Wow, no znikąd, no znikąd.
Hit the gas.
Gaz do dechy.
Hey, man, I'm running low.
I got a K here.
This fucking antique.
Łożesz, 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 co to jest?
Emmett, shit. C J cover the rear.
Dobra.
Man, they got smoke.
Jep, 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 jep.
Fuck.
Man, it's getting intense. It's getting worse out here. It's like World War eight.
Ja nie mogę.
Hey, C J, watch to the left.
Nie lubię takich kilku...
Your left or my left?
Kilku takich, no, etapowych misji.
Hell, I don't know. Just shoot everybody, motherfucker.
Musimy tak zapieprzać aż do Grove? Wolę prowadzić.
Trouble up ahead! Call, they all over our ass, baby!
No co ty, siedzą nam na tyłku. No co ty, myślałem, że na czymś innym.
C J, watch our right.
Jep, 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 jep. Tego helikoptera w ogóle napieprzam, nie wiem, czy to coś daje.
Waste of good donuts.
Marnowanie dobrych pączków.
I front, C J!
What the fuck? Giń!
Holy shit!
What the f...
Look at that!
What the...
I wish I stayed home and fucking game.
What the...
Car behind us! Behind us!
Trollololo!
Your window!
Smoke, what the fuck are you doing?
Damn it, Smoke! I got soap in my eye! Smoke, you're insane!
Mordor!
Please!
Woohoo!
Hey, C J, watch to the left.
Hey, ain't we been here before? Hey, I'm taking what options I have, all right? Maybe if you have a nice word with these officers, they'll let us go.
Co za niesamowity dialog.
Heads up, brother.
Nie! Znowu tu wska...
Idiot hanging off the back of the
On mnie uderzył z pięści w ogóle, lol.
Shit, all I do is...
Tego jeszcze u nas... Tego jeszcze nie grali.
C J!
W ogóle on się trzymał za ten. Patrz, ile mam życia. <laughs> Co za emocje.
Oh, shit! Roadblock up ahead! The cave's jammed! Fuck it, I'm going through.
Nie mogę strzelać.
C J, we got the ghetto bird up here. Back up, Smoke, back up.
Hell no, I'm going through!
Oh, man, we gonna die.
Co mu jest? Nie mogę strzelać.
Oh, shit!
Slow down, Smoke, slow down.
O!
Oh, shit!
Yeah! <laughs> Zarąbiste. Je, foko. A my wyskoczyliśmy i żyjemy, tak?
Shit, that's gonna be a hell of a story.
<laughs> Niezła odpowiedź przy jaraniu, no pewnie.
Damn, that was some serious shit. Woo.
Fuck this. We gotta get out of here.
Ryder's right. Everybody split up. We'll meet up later.
No, spotkamy się później. Woohoo! <laughs> Szacunek tylko. Ja no po co w ogóle? Ale jest, udało się, udało się, naprawdę genialna misja, naprawdę super, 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 super. Mm. O nie, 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 ja tutaj muszę przeżyć.
We swapping roles right now.
Jedziemy na Grove. Jedziemy na Grove, um, wziąć, zregenerować życie. Mm, o, może, o, tutaj sobie kurczaka kupimy. Akurat mamy e, po drodze. Wow, to była naprawdę fajna misja, trzymała w napięciu. E, ponieważ, e, jak wiecie, mało życia w ogóle, kilkuetapowa, trollolo. Naj, naj, najdroższy zestaw, jaki w ogóle macie tutaj, nie jakieś zielsko, dawaj mi tutaj. No dobra, niech będzie.
The bone fragments.
Dawaj, dobra.
Dobra, dzięki chłopaki. Żarełko było naprawdę przeurocze. A teraz BOOM headshot! No, no to było naprawdę bardzo ładne, tak, tak. Wiecie co ja tam rzucę, bo tam jeden przyka... Aaaa! <laughs> On żyje? No. Chodziło o to, że przykampił, nie? I po prostu tam reszty nie trzeba i tak dalej. <laughs> Tu w ogóle jaki troll wjechał w lampę. No ale dobra, no ja, no dobra. Tutaj jeszcze patrzcie, patrzcie. E, jaki bug, czekajcie. Oj, przepraszam, ja sobie tutaj tylko wykręcam. Nie no, nie przejmujcie się mną, naprawdę. Uuu! Dobra, nie ma to jak wrócić na Grove w dobrym stylu. Tu w ogóle... Teraz mnie uczą czegoś takiego, w ogóle nie wiedziałem o czymś takim. Ale dobra. <clears throat> Ja idę zregenerować życie, bo straciłem po raz kolejny. I kupić kamizelkę i tak dalej. Także dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że, że, się, że się podobało, że w jakiś sposób was e, e, rozbawiło. No w ogóle było fajnie. <laughs> Także widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. No i cześć.